Cześć, witam Was serdecznie. Za chwilę przedstawię Wam teorię dotyczącą słowotwórstwa. Powiem, co to takiego słowotwórstwo, czym się zajmuje oraz omówię najważniejsze pojęcia. Zapraszam. Słowotwórstwo. Słowotwórstwo jest to dział językoznawstwa zajmujący się powstawaniem nowych wyrazów w języku. Słowotwórstwo możemy podzielić na słowotwórstwo synchroniczne oraz diachroniczne. Słowotwórstwo synchroniczne nazywamy inaczej funkcjonalnym. Zajmuje się ono strukturą słownictwa oraz badaniem, w jaki sposób użytkownicy powiększają jego zasób. Z kolei słowotwórstwo diachroniczne, inaczej genetyczne lub historyczne, zajmuje się powstawaniem słów w kontekście historycznego rozwoju języka. Przedstawię Ci teraz najważniejsze pojęcia, które konieczne są do prawidłowego zrozumienia zagadnień słowotwórstwa. Pierwszy z nich to wyraz podstawowy. Jest to wyraz, od którego utworzony zostaje wyraz pochodny, czyli nowy wyraz. Wyraz pochodny. Jest to wyraz utworzony od wyrazu podstawowego. Parafraza słowotwórcza. Jest to opis wyjaśniający znaczenie wyrazu pochodnego i zawierający wyraz podstawowy. Zrostek, inaczej zwany formantem. Jest to cząstka słowotwórcza, za pomocą której tworzymy nowy wyraz. Podstawa słowotwórcza. Jest to część wyrazu pochodnego, która zostaje po odcięciu formantu. Rdzeń. Jest to najmniejsza, niepodzielna podstawa słowotwórcza. I teraz ostatnie pojęcie, czyli rodzina wyrazów. Są to wyrazy, które posiadają ten sam rdzeń, zwykle powiązane podobnym znaczeniem.
Na ekranie widzisz teraz przykład rodziny wyrazów. Wyrazem podstawowym jest wyraz szkoła. Utworzone od niej wyrazy pochodne to szkolić, szkolnictwo, szkółka, szkolny oraz przedszkole. W przypadku tej rodziny wyrazów rdzeniem jest cząstka szkol. Od wyrazu szkolić możemy utworzyć kolejną rodzinę wyrazów. Szkolić, wyszkolić, wyszkolone. Przeszkolić, szkolenie. Idąc dalej, możemy tworzyć kolejne rodziny wyrazów od wyrazów pochodnych. Na przykład przedszkole, przedszkolak, przedszkolny. Wszystkie wymienione wyrazy stanowią jedną rodzinę wyrazów. Rdzeniem jest w niej cząstka szkol. Przedstawione przed chwilą materiały dotyczące słowotwórstwa pozwolą Ci sprawnie poruszać się w tej dziedzinie. Będziesz potrafił rozróżniać wyraz pochodny od podstawowego oraz określać rdzeń, który jest charakterystyczny dla danej rodziny wyrazów.